Szanowni Państwo, na przestrzeni kilkudziesięciu lat dzięki wspaniałej współpracy między gminą Police a zakładami chemicznymi Police realizujemy różne przedsięwzięcia infrastrukturalne, inwestycyjne, sportowe, ale również zajmujemy się takimi wydarzeniami szczególnymi, które mają charakter nie tylko tu regionalny, ale może ogólnopolski i europejski. I takim przykładem naszej wspaniałej współpracy jest organizowana pielgrzymka biegowa tu z Polic na Bałtyk, nad morze i później na południe do Krzyża na Giewoncie, jak i do miejsca Światowych Dni Młodzieży do Krakowa. To jest już jak gdyby taka nasza czwarta pielgrzymka realizowana wspólnie przez Zakłady Chemiczne i Gminę Police, jak i również przy wielkim wsparciu naszej parafii pod wezwaniem świętego Kazimierza.
I pierwszą pielgrzymkę zorganizowaliśmy w roku 2000 na 80. urodziny Ojca Świętego Jana Pawła II do Watykanu. I 16 maja dotarliśmy do Watykanu po 10 dniach biegu non-stop. Mieliśmy osobiście okazję spotkać się ze świętym Janem Pawłem II, ja i kilku naszych kolegów, kilku przedstawicieli gminy z panem burmistrzem. Od tego pierwszego przeżycia te wszystkie pielgrzymki biegowe się zaczęły. Następną pielgrzymkę odbyliśmy w roku 2010 z Wadowic do Polic. To był rok naprawdę bardzo trudny, bo wtedy na południu Polski były powodzie. I trzecią pielgrzymkę, tak jak tu burmistrz już wspominał, 2 lata temu w kwietniu zorganizowaliśmy na kanonizację do Watykanu w hołdzie świętemu Janowi Pawłowi II. Na poprzedniej pielgrzymce żeśmy zawierzyli, żeśmy prosili świętego Jana Pawła II już obecnie o wstawiennictwo, o uzdrowienie Klementynki Kowalskiej. To jest taka dziewczynka, która wtedy miała roczek i 3 miesiące. Lekarze jej obiecywali, że do końca roku nie dożyje, czekała na przeszczep serca. My żeśmy tam jeszcze prowadzili akcję charytatywną, żeby zbierać pieniążki, pomóc tam jakoś finansowo w przeszczepie. No i tam ja położyłem gdzieś z tyłu, koledzy może pokażę, jak ona wtedy wyglądała. Ona była wtedy pod pomnikiem. Naprawdę wyglądała bardzo kruchutko. Jej życie było bardzo kruche. Serce pracowało w kilku procentach, a obecnie wygląda tak i ma już 3,5 roku, ma się bardzo dobrze, chodzi do przedszkola, od września będzie chodzić na basen. W tej pielgrzymce obecnej, którą teraz mamy, Bierzemy prośbę o uzdrowienie Kubusia. To jest też chłopczyk w Policach urodzony, ma 8 miesięcy. Urodził się bez jednej nerki, drugą nerkę ma w kiepskim stanie i będziemy chcieli taką prośbę wziąć do Jana Pawła II, żeby tym razem drogą Klementynki, a wcześniej to jeszcze zapomniałem powiedzieć, 6 lat temu po naszej drugiej pielgrzymce, i no ja miałem taką intencję prywatną swoją, bo miałem wnuka niesłyszącego, który miał wtedy pół roku. Po pielgrzymce, 2 dni po zakończeniu pielgrzymki odzyskał słuch. I to jest autentycznie, mamy na to całą dokumentację. Także Kubuś będzie już trzecim dzieckiem, które będziemy prosić świętego Jana Pawła II o wsparcie, o pomoc, o uzdrowienie. Startujemy 23 lipca po mszy świętej z kościoła pod wezwaniem świętego Kazimierza Królewicza w Policach. Przejdziemy pod figurę Jana Pawła II na skwerze Jana Pawła II. Wystartujemy o godzinie 19 planowo do biegu, to będzie sobota. I na drugi dzień rano o 7:30 będziemy pod krzyżem w Pustkowie. A dlaczego nasza taka trasa? No bo mottem tej całej pielgrzymki jest, tak jak był święty Jan Paweł II w Szczecinie na Jasnych Błoniach w roku 87, tak? Jak się nie mylę, 87.
Tak, w czerwcu.
Papież mówił, że największy znak chrześcijański krzyż łączy polskie góry z polskim Bałtykiem. Z Polic pobiegniemy do Pustkowa. Tam proboszcz z Rewala odprawi mszę świętopolową przy krzyżu w Rewalu. Po mszy świętej startujemy i biegniemy przez całą Polskę do krzyża na Giewoncie. Największe zagrożenie, jakie myślę, może być takie pogodowe, no, my musimy biegać przy każdej pogodzie, no to pewnie będzie trudny moment biegnięcia na ten Giewont. Bo jeżeli będzie jakaś burza czy coś, no to będzie trzeba to opóźnić. Tym razem będziemy mieli dwa busy, także jeden bus będzie na trasie 8 godzin, a drugi bus w tym czasie może odjechać do przodu, bo w ciągu 8 godzin planujemy przebiegać 100 km. Także drugi bus w tym czasie wyprzedzi nas o 100 km i tam będzie miał kilka godzin na to, żeby odpocząć. Będziemy biegli całą trasę z Polic do Krakowa w tempie 5 minut na kilometr i każdy biegacz będzie biegał, jak w jedną dobę będzie biegł 12 km i 12 km będzie jechał rowerem jako asysta, to już następnej doby wypadnie mu przebiec 2 razy po 12, to więc 24 km i 24 będzie musiał przejechać rowerem. Co 12 km będziemy robić zmianę. Bus będzie przeskakiwał do przodu o 12 km.
W imieniu tutaj zarządu i w ogóle myślę wszystkich pracowników Zakładów Chemicznych POlice, ja zadam takie pytanie, jak można takich ludzi nie wspomagać? Nie ma, powiem, nie ma takiej opcji, żeby tych ludzi nie wspierać, nie wspomagać. I powiem, zakłady chemiczne zawsze były tutaj służyły pomocą i wsparciem.
Do tego chciałbym tak Z wielkim uznaniem do organizatorów, a i wykonawców tego biegu powiedzieć, że należy się im ogromna wdzięczność, bo tak, raz, że prezentują, czy reprezentują, promują gminę Police, gdzie wpisuje się również parafia Świętego Kazimierza, że promują zakłady chemiczne, ale trzeba powiedzieć, że to jest swoistego rodzaju ewangelizacja. Jest to głoszenie Ewangelii właśnie w takich postawach ludzi świeckich. A przy tym ogromnie kładą nacisk na intencje, że to nie jest tylko i wyłącznie jakaś impreza sportowa czy rozrywkowa, ale w tym trudzie oni upatrują jeszcze jakiegoś zaakceptowania niebios w intencjach niekoniecznie swoich. Jak widzimy, niebiosa słuchają, nie tylko media, <laughs> i bardzo skutecznie, bo są pewne efekty, nad którymi stawiamy znak zapytania. Gdzie jest granica osiągnięcia medycznego leczenia, a gdzie już jest przekroczona ta granica. I to, co było powiedziane przy wnuku pana Wiesława, tam nie było żadnych szans już na to, żeby dziecko mogło słyszeć.
Jeszcze zapomniałem dopowiedzieć, że ta Klementynka oczywiście, co my żeśmy tu zabrali uzdrowienie i intencje 2 lata temu, ona przyjdzie i będzie naszym honorowym starterem. Ja ją poprosiłem, obiecała, że będzie, obiegnie z nami naokoło figury Jana Pawła II i ruszymy w Polskę. Bramy ze sobą do Krakowa na Światowe Dni Młodzieży i tą figurę chcemy przekazać Ojcu Świętemu Franciszkowi. Z tego co wiemy, naprawdę na jakieś osobiste spotkanie trudno liczyć, ale ze względu na obowiązki Ojca Świętego, ale spróbujemy to przekazać biskupowi Muskusowi.